Siemandero, witam Was pięknie i pozdrawiam serdecznie sprzed wandrusowej chaty. W ten nie do końca piękny majowy dzień, ponieważ przed chwilą zaczęło padać i zrobiło się już tak jakby niefajnie. Ale przecież maj to czas wypoczynku, czas relaksu, czas majówek i mam nadzieję, że podczas tego czasu wolnego znajdziecie też chwilę, żeby zobaczyć nasz nowy film, który jest już na kanale. Później sprawdzę, na jakiej wysokości jesteśmy w chwili obecnej, a widoki rewelacja. Popatrzcie sobie sami. Ale oczywiście maj to nie tylko czas wypoczynku, ale też wiosennych, majowych porządków. Co oczywiście nie ominie również nas i okolic tutaj wandrusowej chaty. A jakie są okolice wandrusowej chaty, to już Wam teraz pokazuję. W lesie na drzewach zaczynają pokazywać się liście, co niektóre drzewka już nam pięknie kwitną. Tutaj krzaczki przed wandrusową chatą też już kwitną, pięknie się zieleni trawa, którą niestety trzeba będzie za jakiś czas wykosić, wyrównać, żeby to jakoś estetycznie wyglądało. W kominku, nie w kominku, no w kominku, w grillu schował się czarny kot, nie wiem, czy go widać, spróbuję to zbliżyć. No widać tamtego czarnego kota, schował się, prawda, przed deszczem. Pięknie jest, ale żeby to jeszcze upiększyć, to trzeba trochę w to włożyć wysiłku, trochę włożyć w to pracy.
Chciałem wam jeszcze powiedzieć, że w okolicach Wandrusowej chaty można sobie fajnie pośmigać rowerem, czyli na kole. Możecie sobie w fajnych okolicznościach przyrody pojeździć. Wszędzie są takie fajne pola, lasy. Mam nadzieję, że to widać. Także na propsie dla płuc polecam.
I jak widzieliście, w okolicach wandrusowej chaty wiosna już rozgościła się na dobre, a ja ze swojej strony chciałbym Was zachęcić do subskrybowania naszego kanału, zostawiania łapek, oczywiście zostawiania też komentarzy, ponieważ daje nam to takiego mocnego kopa, bardzo nas to motywuje. I już niebawem wybieramy się, niebawem, bo w maju wybieramy się na naszą kolejną wycieczkę, kolejną podróż do pięknego, małego, malowniczego kraju nad równie piękne i malownicze jezioro. Krajem tym jest Słowenia, a jezioro to jezioro oczywiście Bled. Jedno z najpiękniejszych, moim zdaniem, jezior w Europie. Także bądźcie na bieżąco, śledźcie nas na YouTubie i życzę Wam udanych, fajnych majówek. Tymczasem do zobaczenia gdzieś w świecie i tradycyjnie do zaś.